Nie łam się. Ej, Biuszy. No? Stacja benzynowa. Dobra, dawaj, robimy to! Paliwo jest drogie teraz. Przedawca, Obrabujemy to. Port i farma. Oj, będziemy takować. Mm. Okej, okay, jedziemy na stację, kurwa. Ktoś mogłeś kupić z automatu, rozumu? Bo... Heads up! <laughs> Ej, byliśmy tu już, z powrotem. Arms outstretched! Hands up now! Drop your knee! Co ty robisz, bugi. Yes, right. Nie! No kurde! Nie ma czasu na sranie! Widzisz, zamykałem te drzwi! No, przepraszam, Słyska przepraszam. Delikatnie. Patrz w lukę, okay. patrz w lukę, Fakt patrz. Chodź tu, chodź tu. On, on nie wie o tym, że my patrzymy. Oj, nie w tę stronę, czekaj! Nice, Bugi. Jak tam się teraz patrzy? Wolnie well, lewa noga. Jest <laughs> to... Sektor clear My tu byliśmy chyba, No, tak, byliśmy tu. You your Czy on powiedział, you failed your objective? Tak, bo z ah! cywili i nie zrobiliśmy porządku z chaosem, tylko Zabry, zrobiliśmy większy chaos. nie Nic z tych rzeczy. Wrogo Nie jak gdzie tam... Ani trochę, no gdzie, no Oj, kurwa. Trochę na minusie jesteśmy. F, jak fajnie no. wam poszło. To skacze okay. tak jakby w ogóle... Skok w dal! <laughs> ja... <Nie mogłem> <laughs> Patrz, jaki fajny glowstick na ziemi leży świeci. O. Pogoda nie rozpieszcza, nudzisz się w domu, nie wiesz, co robić. To może sobie grę kup. Na Kinguinie z kodem i otrzymasz 5% rabatu przy zakupie dowolnej gry. Nawet na takiego Elden Ringa, który jest teraz na promocji. Oprócz tego, dwa razy w miesiącu organizowany jest konkurs, w którym aż dwie osoby mogą wygrać dowolną grę do 250 zł. Zasady konkursu są banalnie proste, więc szkoda byłoby, gdyby cię któryś z nich ominął. Koniecznie zerknij w link w opisie. Powodzenia. Panowie, chodźcie z powrotem! Szybko, chodźcie z powrotem! Szybko, szybko, szybko! szybko. Już, już, już! Ruchy, ruchy, ruchy! Dobrze, muszę sobie drinka zrobić, czekajcie. No chyba sobie pisz ze mnie teraz. Bugiemy myślę, że to zasługuje na strzelenie i palce i ustopy. Zdecydowanie. Nie, to w rękę. W rękę myślisz? Nie, chłopaki. Jesteś gotowy? Co to? Szafka, bugi. Ale to broń. To jest kamera. Cursher. Chodź po drzwi. Chodź, po drzwi, chodź po drzwi, chodź po drzwi. mi się. Kersher. To jest kamerka, że możesz po prostu spojrzeć po drzwi. Zamknij, na sam dół. Nie, kurde. Na sam... Na... Bo da się! Na sam dół, na samą granicę drzwi. <grym> A to co to jest? To jest knock pewnie. Ja Słuchajcie, bardzo Bo... czy działa. Ej, pomyślałem sobie, że po prostu zrobić jedną misję, ale tak giga po cichu. Tak. Z tym? Ogólnie jedną misję po prostu zrobić, tak giga po cichu, wiesz, na naszych umiejętnościach. Nie podoba mi się ten pomysł. Options, audio, voilà, volume, 200, apply. Nie, nie. Josie, chodź, ja ci bo nie ma sensu, nie bez tylko. Przyjdziemy, żebyśmy drugie robili, po prostu się to. No to wydajemy drugie, żeby nie robić, czy mi się Co ty powiedziałeś? Bo ja zrzuciłam słuchawki, jak on się wydarł. To jest tak głośno, że ja ogłuchnę, zaraz bym mi roz. Biegeli, przestań! Ja mam słuchawki na biurku, i ja go słyszę głośniej niż ciebie, Dawid. Tobie, to słuchaj mnie! No! Według mnie uwaga! Czekaj! <śleski> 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 o, ale ja, ja. Zamknij pysk, kurwa! <śleski> Przez taki piękny. Pa, Ci teraz, teraz, bytami. też będę tak głośno. Głuchnik! Daj głośniej! Czekaj, jeszcze, daj, to o, mogę ja tak, Najgłośniej, daj jeszcze Dobrze mnie słychać? To, pa, teraz, co się, o, dzieje. się dzieje? Chyba gorzej słyszę na lewe ucho teraz. To już idzie. Czekaj, bo nie ma <laughs> efektów, czekaj. A mogę, ja bogi, poczekaj, mogę, ja, mogę, ja? O! Wuuuu! Lefbija na pedał! Ej, my my byliśmy teraz wejść kurwa. Hej, że Wchodzimy na dół do piwnicy. Jedziemy, kurwa. Tędy? Tędy. Ale piwnica dojebana, na człowieku. W ten zwrot kurwa. Tędy, tak. nie wchodź już i p... Dobrze, teraz. dobrze, dobrze. Hands up now. No fucking way. Jak no fucking way No właśnie, tak myślę. Kuj go, kuj go, kuj go! Kuje. O, tak. Teraz jesteś moją szmatą. Powiedz co ma zrobić teraz! Powiedz co ma zrobić! Chapnij nie do buzi! Patrzcie! Tu tu. Byliśmy! Tu, patrz tu! Byliśmy się, przysliśmy! sobie czyścić! O, o kur, laserek! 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 Hmm, nie widzę! Lubię laserki! Dawid, tak? Tu jakiś dziwny pan pali szluga. Podążaj za glowstickami Nie kurwa, naokoło idź Czekaj. Tu! Oj, dwaj typy, pa. O! Znaczy, typ, nieodblokowana postać. O. To ci była byłabym Zaraz przyjdę idę do toalety. Przez to uwu twoje, Biuszy. Oj, tak uwu. Weź czar, zrób uwu. Nie. Przejdź mi stąd! A, nie jest tylko twoja szatnia, no nie tylko już. twoje lustro! To jest nasze lustro. Nasze wspólne lustro, tak jest. wasze postacie tak tą po prostu blisko, że prawie się od Możemy się jeszcze przelizać, jak no sobie chodź, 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 tutaj, chodź za szatki, szybko, chodź. No, oj, co, tak, oj, tak! tak. Mm. Laska powiedziała, że nie możemy być razem, Ale czy że się niżej. Ale wiesz, że my bo jesteśmy, w związku to my możemy. Tak, okej. Okay, tak, tak, tak. te sprawy. <laughs> słuchajcie, poprzednio były zakładnicy, a teraz mamy niebezpiecznych ludzi. Musimy ich pokonać po prostu, bo są bardzo... Uwaga, uwaga, ciekawostka, niebezpieczni. jest zneutralizowane. To był Dobra, idziemy dalej. Chodźcie, chodźcie, mój Możesz już przestać! A, sorry, sorry. Ale nie noga napierdala pocałuj i podmuchaj. Czekaj! Pocałuję. O. Ooo, od razu lepiej. Jak nowa, dzięki. FLASH! Ej, co się chyba ta mapa, tak mi się wydaje, jak będziemy tak siedzieć, tylko i... Go, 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 let's go, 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 go! Sugerujesz, że go go nie jest dobrą strategią? A mamy jeszcze robić go go go. Możemy pójść do klubu. A zatańczysz. <laughs> Ja bym wróciła chyba do Discorda już, bo mnie boli wszystko. A tam pierdolisz, jesteś tylko narudzisz i narzekasz A łeb mnie boli, brzuch mnie boli, nie mi się, pierdolisz karmazony Słuchaj kurwiu Chodźmy tutaj Zgubimy się pewnie A few moments later Zgubiłem się Pierdol... Ciu, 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 kurwa, ciu Ciu Skrytajcie się, kurwa Hahaha uh. cicho, co cicho słuchacie na latarki <laughs> Filip mi kupił tampony wczoraj. Fajnie, nie? Nice. Chcesz jednego? Nie. Jesteś taką p****. Ja pierdolę, to, a to za co? Nie, wiem, wiesz co tak jak powiedział? Ja lubię tak czasem poobrażać. Czy Bugi poda właśnie dane do paczki na paczkomat? Bugi paczki małpa ilkom. <laughs> Brzmi jak firma kurierska normalnie. Bugi paczki. Robią wrażenie. <laughs> Gotowi? Nigdy nie byłem bardziej gotowy niż teraz. Cię <grym> podrywam już i korzystaj z tego. Ale świeci, nie? że tu i przejdźmy do rzeczy. Na ławce? Nie mogę wejść! To chyba nie ten dzień, Bugi. Nie mogę wejść, kurwa! Ale. pokażę. <grym się zbyt wody> Cicho. Cichu. Bo strzeliłem w długim myślę, że to jest jakiś typ. No to jest typ. Mój typ. Co? Za panie gadłam od dłuższego czasu i nie mogę się go pozbyć. Oj. Muszę iść do lekarza ja to... chyba po antybiotyk. Ugasz, nie. Chcesz mnie ugasić? Mój Łukaszu, ci kur... Nie, ja pierd... Co jest ze mną dzisiaj nie tak? Chciałam powiedzieć, nie że wiem. ci na... do ja. <gorsza> Głoszika, Ej, czekajcie. Kurda. Stop, stop, stop. Wspokójmy no. się. Daj. I <gorsza> się Dawid strasznie w roku wyglądał. Co się stało? je mi się. Ja się. Przepraszam, wybacz mi. Został tylko byłem w Albo po francusku. A szczekaj, ta Oj, chyba nie. No, chyba, że dasz mi stówek. to oszczeknę. Sprzedam się. Jak ku... Co? Co jest? Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek usłyszał takie słowo od siebie, piłki. Słuchaj, desperacja to potężnie oddziałuje na człowieka. Jakże to panie Weź pijakoks i tlawiska. Miał! Jiu-jau! Wiosi wydaje różne dźwięki. Dźwięki z i tak jest. Krowa. Mm. Osta mnie wolą od uśmiechania się. No mnie trochę też. Chłopcy się uśmiecha cały czas. Muuu. Mm. Bierz i tak na mnie działa. Ty na mnie też. Ja bieją wiele swojego. Teraz spokojnie, Dawid. przerzucamy shipa na mnie i bogiego. <noise> Ogólnie mi się podoba, że jesteśmy na EFC Hopcy w tle, Czy słyszycie? Tak, słyszę. Słyszę. <noise> cicho, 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 Brzmi jakby żygał. No zdechnij, kur. <noise> No, no i <laughs> zajebiście.